Dobra, bierzemy cztery rundy.
Ktoś dołączył, wyjeb go.
Niech gra.
Oprawca. Ty jesteś obra- oprawcą.
O jać. Dobra, gromy.
Groma, groma, groma. Znowu mam latareczkę piękną. Z tym ziomkiem.
O kur... ciemno tutaj jest. Ja was nie znajdę chyba.
Ja sobie świecę latarką.
Teraz nie będę sprintował, bo tutaj jest tak trochę lipnie.
Gdzie ty jesteś?
W dupie. Daleko stąd.
Powiedz. Pump the jam, pump it up. Zjem dżem. A ty nagrywasz?
No, zobaczę jak wyjdzie, nie?
Pump the jam.
Mm. O, jestem koło mięsa. No po co ja to mówię, to nie wiem. No nie, że już tego drzemu, ja pierdzielę.
Dobra.
A kogoś zabiłem.
Jakiś... Jakiś śmieć.
<laughs> Dobrze. Jeszcze jeden. Tylko ten cieć nie wiadomo gdzie się schował.
Ja tam wiem.
Gdzie?
Yy, no nie powiem ci.
No mów. Szybciej się zakończy rozgrywka.
No nie. Nie powiem ci. Bo mnie zabiłeś.
Mm.
sto siedemnasty level, jaki koks. Co to za koksy tutaj grają? Też chcę taki level. I pełno hajsu i w ogóle wszystkiego.
No kurwa, ten koleś się pewnie schował i będzie czekał jeszcze minutę.
No on czeka właśnie. Schował się debil. Pump the jam, pump it up.
Kurwa, z tego mięsa nie mogę się wydostać.
<laughs> Nie mogę się z mięsa wydostać.
Dawaj. Tej! Jest tu chyba ten cie... Nie, to mięso mnie trzepnęło. Dobra, idziemy.
Mięso mnie trzepnie.
<laughs> Dobra, powiedz mi, gdzie on jest.
Chowa się za takim słupem. A nie wiem dokładnie gdzie.
Za słupem. P, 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 p.
No kuźwa, dwadzieścia sekund. O ty cwelu jeden! Zabił mnie.
<laughs> Wygraliśmy.
Mm, zabił mnie. Ja się schował za jakimś kurwa budynkiem. Ja wychodzę, on akurat z latarką na mnie. Nawet go nie widziałem. Mogłem iść sobie też z latarką. Dobra, kontynuacja. Zagramy sobie jeszcze, nie wiem, z dwa, trzy może rundki i tyle. Myślę, że wystarczy.
Pump the jam, pump it up. Znowu będę z tą latarką biegał.
A ja? Ja też z latarką biegam.
Tak?
No. Jestem ofiarą.
No to ja też.
Zbudowa krowy. Musimy się znaleźć.
Nie, właśnie nie.
Przecież...
Kur... już mnie znalazł. No jakiś śmieć odwrócił się. Już, już go prawie, wy, już mu wysadziłem z tej latarki prawie. Idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Serio? Ej, hej, widzę go.
No.
Poszedł.
Idzie tu.
Olecieć?
Pump the jam, pump it up.
Kuźwa, by się przydało w coś innego też zagrać, nie? Dzisiaj to, jutro coś innego.
Co jutro?
Nie wiem, jutro na przykład Bestia.
Two thousand years later.
Dobra, jeszcze czterdzieści sekund.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Widzę cwela. A masz kuźwa ty! Znowu jestem tym. Uciekinierem, ofiarą. A.
Jestem oprawca.
O kuźwa.
No to też z latarką. <laughs>
No nie, ofiarą jesteś czy oprawcą?
Jestem ofiarą, ukryj się przed oprawcą. No to jestem ofiarą, dobra.
Aha. No. Cię muszę znaleźć.
Ty?
Znaczy muszę cię znaleźć, żebyśmy razem se łazi. Jest tu! Kuźwa! On mnie z broni, nawet mnie nie strzelił we mnie, tylko sobie po prostu podleciał i z broni mnie trzepnął. O, będę patrzył jak grosz. No dawaj, idź gdzieś.
Nie idę, ja tu zostaję już.
No i co, i taki film będzie cały, kurwa. O, tu se teraz czekamy. Tu...
Przytyłeś w święta? <laughs>
Troszkę.
It's the motherfucking Eagle Double.
Dalej go tą latarką.
<laughs>
Albo coś.
No i znowu jestem ofiarą, no ja cię kręcę. Już takie nudne, bo już bym wolał strzelać. Bo ten podleci cię walnie z broni i koniec.
Bez kitu. Dobra, idę szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. Ja go raszuję, nie? O, dobra, tutaj zostaję.
Rozkurwię go. Jak psa, kuźwa, jak psa, jak trutnia. A masz ty śmieciu jeden. No i wstał. Nie trafiłem mu w głowę i chyba dlatego. Kuźwa, no co za typ. Kto ciekawe, który... On ma sto osiemnaście, to się nie dziwię. Uważaj, gdzie on jest? Nie, tutaj go nie ma.
On tędy będzie szedł.
Cześć, za nim szedłem. Go walnąłem z latarki, ma mało H P, weź go dobij. Żeby z drugiej strony ci nie wyszedł.
Nie, tam chyba nie wyjdzie. No powiedz mi, gdzie cię zabił, to...
No mnie zabił przy takim...
Idzie, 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 idzie.
Idzie, no idzie. Muka!
Masz!
<laughs>
Na strzała!
No ja wiem.
Bieda dostałem.
Na cheatach gra. Dobrze, kolego. Mam, mam dziewiąty level.
A ja prawie siódmy już.
Jeżeli podoba wam się G T A pięć na tym kanale, zostawcie łapkę w górę, komentarz. No i udostępnijcie film. Będzie duża aktywność, wbijam kolejny odcinek następnego dnia. Trzymajcie się, cześć.
Hej, kotki!